Ale moi przyjaciele, witam was w kolejnym odcinku i dzisiaj, moi drodzy, pomożemy. Pomożemy narodowi, <laughs> naszemu miastu, moi drodzy, Wojanowic. Ponieważ, moi drodzy, tutaj nikogo nie ma. Wojtek wrócił i jak wiecie, Wojtek ostatnio rozwiesił wszędzie tabliczki, że Kati jest poszukiwana. Moi drodzy, my <laughs> pomożemy wszyscy. Wszyscy razem pomożemy i będziemy szukać dzisiaj, moi drodzy, Kati. Pójdziemy do jej miasta, do Katilandii. Może gdzieś się tam ukrywa, nie mam pojęcia, gdzie ona jest, ale może znajdziemy jakieś poszlaki, moi drodzy. Będziemy, jak wiecie, tajni agenci. <laughs> No, moi drodzy, przed odcinkiem mam nadzieję oczywiście, że zostawicie łapeczkę do góry, bo jak zostawicie łapkę albo suba, to wtedy są zwiększone <laughs> szanse na znalezienie oczywiście Kati. Moi drodzy, na ekranie trzech ostatnich obserwujących, chcesz się pojawić na ekranie, no to zaobserwuj mojego Instagrama. Dziękuję każdemu. Dobrze, moi drodzy, rozpocznijmy ten odcinek. Także tak, przygotowałem sobie tabliczki. Nie pytajcie, dlaczego mam nowe itemy, to dowiecie się w innym filmie, moi drodzy, bo stała się smutna rzecz, ale dowiecie się w innym filmie. Okej. No, także jak widzicie, są tutaj tabliczki, że Kati jest poszukiwana. Moi drodzy, przygotowałem sobie tabliczki, które również będę gdzieś tam rozwieszał, ale bardziej w Katilandii. Albo po prostu informacje może, bo ona, nie wiem, czy właśnie Kati tam chodzi sobie po tej Katilandii, czy tam żyje, bo no nie mam pojęcia, nie widziałem jej od 2 miesięcy w Minecrafcie. Czajcie, 2 miesiące, 2 miesiące, to jest bardzo dużo, to jest aż za dużo. No, Kati jest poszukiwana, także wszędzie, jak widzicie, pan Wojan rozwiesił te tabliczki, że Kati jest poszukiwana. I my dzisiaj, oczywiście, jak widzicie mapę, moi drodzy, idziemy tu, w to miejsce. W ogóle chyba tam będę trzeci raz w swoim życiu. No i również rozwiesimy tabliczki i sprawdzimy, czy nie ma tam jakiś poszlak. No, tutaj się na razie nic nie zmieniło. No, nikogo tu nie ma, także Kati na razie. Właśnie, sprawdźmy właśnie jej dom. To jest do... Czekajcie, czekajcie. Jej domek na Wojanowicach. Ja w jej domku na Wojanowicach byłem także ostatnio z miesiąc temu. Nie wchodziłem tam totalnie, no ale bo jej nie było, bo wiecie, jak jest nieobecna, to nie chcę jej na chatę wbijać, ale dobrze, sprawdźmy. Okej. No i Kati jest tutaj też poszukiwana. <laughs> Wszędzie jest tabliczka, czyli tutaj żadnych chyba poszlak czy czegoś takiego tutaj nie mamy. Czyli po prostu, no, Kati na Wojanowicach nie była chyba od 2 miesięcy, także to jest smutne, moi drodzy, bo wszyscy się tutaj, wiecie, rozdzielili. Po prostu nikogo nie ma, te Wojanowice nie są jak dawniej i wy mi też to piszecie, że chcecie, żeby wróciły jak dawniej. I ja też bym, ja bardzo, bardzo bym chciał, bardzo bym chciał, uwierzcie mi, ale bardzo bym chciał, <laughs> ale to jest ciężkie, to jest naprawdę ciężkie. Okej, co robimy? Możemy powoli, nie mam żadnej elytry, także będę musiał iść. To nie jest daleko, bo to jest 800 metrów, ale będę jednak musiał iść pieszo, bo wszystko straciłem, ale w taki sposób, że nie wyobrażacie sobie, jak to się stało. No ale dobrze, zobaczcie na filmie, po prostu śledźcie. O, <laughs> wiecie co za pomnik? Pamiętacie? Wojan jest poszukiwany. <laughs> Tak, tak jest, moi drodzy. Także to też jest zabawne. Nie wiem, czemu te pomniki tu jeszcze są, jak Wojan już jest dawno w Wojanowicach, ale będzie trzeba je potem zniszczyć. Okej, tutaj są bagna. No, także moi drodzy, idziemy na samym początku. O, to jest w ogóle szpital od Kati. Tego też dawno nie widziałem. To jest szpital, bo Kati go wybudowała. O Jezu, on zarósł już, tak? Ale zarośnięty.
Strasznie zarośnięty. Pa, czemu tu są jakieś liany, ty? Dobra, to jest wszystko zarośnięte, to jak Kati... Mam nadzieję, że kiedykolwiek Kati wróci. Kurde, bo... No nie wiem, o co tu chodzi. Czemu to jest wszystko zarośnięte? O, już od razu lepiej. Jak w szpitalu mogą bambusy rosnąć? Co to ma być? O, patrzcie, mostek od Kati. Uuu, lala, mostek od Kati, coś? Jakiś trop? Jakiś trop, widzowie? Nie, chodźmy na razie przed siebie. Chodźmy przed siebie, moi drodzy. Pomożemy w poszukiwaniach po prostu tak naprawdę Wojanowi. Mam nadzieję, że w ogóle coś dzisiaj się uda zdziałać. Proszę was, liczcie na to. Czemu Pilager się topi? <laughs> Co on tam robi? Chodźmy, 600 metrów, moi drodzy, do wioski od Kati. Jezu, tam tak dawno nie byłem, naprawdę. I zobaczymy. Mniej więcej pamiętam, jak tam było, więc jeżeli tam będą jakieś zmiany, to jest szansa, że możliwe, że tam Kati właśnie była. Także sprawdźmy po prostu, czy coś się tam pozmieniało. Mniej więcej pamiętam, jakie tam były budynki, jak rozmieszczone i tak dalej, także zaraz to sprawdzimy. W ogóle ciekawe, bo jak wiecie, wszystkie miasta, czyli Matrunerowice, Wojanowice, Palionowice, wszystkie te miasta były normalne i zamieniały się w czerwone, a Katilandia się nie zamieniała, chyba, szczerze nie wiem, musimy to sprawdzić, bo nawet nie wiem, ale chyba się nie zamieniała. To jest jedyne miasto, które się nie zamieniało na czerwone i to jest kolejny punkcik, który nie wiem dlaczego akurat i dlaczego akurat Kati miasto się właśnie nie zmienia. To jest jedyne miasto, które się nie zmienia i to jest dla mnie też dziwne. Napiszcie, co wy o tym sądzicie, jakie macie rozkminy, na ten temat, bo mnie to też po prostu bardzo ciekawi. Dobrze, coraz bliżej, już 300 metrów to już jest bliziutko, także właśnie nie wiem, o co chodzi z tym. Kati ma... A, już jesteśmy na tym biomie właśnie. Co Kati ma domek? Co to jest? Ja, co to jest? Jak to się... Patrz to! Jak się to dziwnie zrespiło. Jakie zbugowane, pa. Latająca wyspa. <laughs> Co to jest? O nie, strzela do mnie szkieleton. Szkieleton. Dobra, jesteśmy coraz bliżej. O kurde! Jezu, to nie było mądre. Ale jesteśmy, żyjemy, spokojnie. Żyjemy. Góry? Nie, 200 metrów. O, super. 200 metrów. Ciekawe, czy już będziemy widzieć wioskę od Kati. Mam strasznie daleki render dystans. Bardzo daleki. Tak zaraz będziemy widzieć. Ale z tego, co pamiętam, to właśnie wioska od Kati akurat się nie zmieniała na czerwone. <laughs> Ja nie wiem, widzowie, o co z tym chodzi. Przynajmniej, moi drodzy, jestem z Wojanem tutaj już, wiecie, że rozmawiamy. O, jesteśmy, jesteśmy, dzień dobry. Pierwsze mury, moi drodzy, z Katilandii. No i nie, i co? I widzicie? Nic się nie zmienia, moi drodzy. Wszystko jest różowe. Kati jest poszukiwana. A tu już patrz. <gasps> Tu już chyba był Wojtek. Tu już, moi drodzy, chyba był Wojtek. A nie, coś jest, ale to jest takie... Ty, ale mnie to dziwi, patrzcie. Widzicie, i mówiłem, Katilandia jest taka sama, jaka była. Czyli jest różowa po prostu i się nic nie zmienia. To jedynie jakieś takie bloki dziwne, ale... Ten domek mnie zawsze ciekawił, tutaj nic nie ma. Jest zejście. Dlaczego? Dlaczego to jest zejście? Jezu, jakie to jest creepy.
O, dobra. A, tu Kati pewnie sobie wchodziła do cave'ów. No, na 100%. Mi się wydaje, że to jest po prostu zejście od niej do cave'a, tylko że to zejście do cave'a powinno być na 11 poziom, ale to jest Kati. Kati wiecie. Nie grała aż tak dużo w Minecrafta. Dobra, wyjdźmy z tej chaty i sprawdźmy całą wioskę, a szczególnie jej domek. Czy tam są jakieś poszlaki? Czy Kati żyje i tak dalej. Zaraz oczywiście te tabliczki też porozwieszam, ale jest tabliczka przed, że Kati jest poszukiwana. I nie wiem, czy ja kiedyś to rozwieszałem, czy Wojan to rozwiesił. Teraz naprawdę nie pamiętam, bo... Dobra, ale chodźmy, na spokojnie, chodźmy. Czy sprawdźmy tak, domki villagerów. Bo tu wszędzie mogą być... <laughs> Ta wioska jest tak różowa, ja nie wiem, taka cukierkowa. Zarąbistej. Szkoda, że te wieśniaki nie są różowe, to mi... Chicken, to mi nie pasuje. Co sprzedajecie? <gasps> Pustą mapę sprzedaje chłop. <laughs> Po co? Skrzynka! A, już myślałem, że będzie coś ciekawego. Skrzynka! Nie, no nic nie ma. Dobra, zacznijmy rozwieszać na każdym tym. Tutaj. Kati jest poszukiwana. Okej, szybka piłka. No i elegancko. Stefan! Stefan, coś masz? Nie, że ty nic też nie sprzedajesz. Kurde, wy nic nie macie. Tutaj, tutaj, gdzieś tutaj. Czekaj, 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 tu. Kati jest poszukiwana. Okej, coraz więcej. Musimy pomagać Wojanowi, moi drodzy, w znalezieniu Kati. No nie wiem, czy to się uda. Jestem głodny. Chodnik zjedz? <laughs> Jemy chodnik. Jezu, skąd, ile Kati musiała piec tych ciast? Ale one są wszystkie niektóre <laughs> zjedzone. Patrzcie, niektóre te ciasta są zjedzone. Ja też sobie zaraz jem. Co prawda to będzie niszczenie chodników. <laughs> To trochę, nie, no nie będziemy jedli, kurde, chodniku od Kati. O, chodźmy na tą wieżę. Ta wieża jest zarąbista, to wygląda jak taki lizak. Chodźmy sprawdzić, czy widać coś z tej wieżyczki. Sobie skoczymy oczywiście do wody. Jezu, jak ona jest wielka. Jak tu się długo wchodzi. O, jesteśmy. Jak pięknie. Jest tak słodziaśnie. Co jak co, ale to... Dobra, ale widzicie, i nic się nie zmieniło na czerwone. Nic. Nic. Nic a nic. Po prostu. Ja jestem jedynie czerwony, <laughs> oczywiście. Standardowo. No. Nie, no tu nic nie ma. Rozwieszajmy te tabliczki. Ciach. Ja wyjdę stąd. Powiedz, że ja wyjdę stąd. Nie, no ja mogę. Ja nie mogę, to jest wszystko zabudowane. Dobra, będę musiał... Niestety będę musiał mur zniszczyć. Przepraszam. Ja już naprawię. Nie, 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 nie. Jeszcze źle stawiam mury. Proszę was, nie róbcie sobie ze mnie jajek. O, superancko. Kolejne tabliczki. Kati jest poszukiwana. <laughs> Tutaj takie... Poszukiwana, okej. Zbigniew, widziałeś Kati? Widziałeś? Sprzedajesz coś? Nie. No także, moi drodzy, teraz domek jest najważniejszy. Jezu, to jest tak pięknie. Mi się tak tutaj podoba. Chodźmy, chodźmy szybciuteńko. Chodźmy. Piękne drzewa, cukierkowo. Mamy tutaj oczywiście farmę, ale dobrze, moi drodzy, najważniejszy jest domek. O, Jezu, zawsze, zawsze jak tu idę, to straszy mnie ten wojan. Mam wrażenie, że to jest Wojtek. Dobra, jest tu... Nie no, tu się nic nie zmieniło. Kati, jeśli to widzisz, daj znać.
Nie, wszyscy ciebie szukają. Wróć na Wojanowice. Dobra, już się zmieściło, ale wiadomo, o co chodzi, nie? Dobra, zostawiliśmy informację. No i... Eee! Oj. Nie wiem, czy to można nazwać jako poszlaka, ale... Ziemniaki w piecu? Widzowie, ziemniaki w piecu. Jest szansa, że one były dane tutaj niedawno. Tak, nie będę tutaj grzebał po skrzynkach, już wychodzę. No. Czekajcie, nie wiem, czy dać jakiś... Nie, nawet nie mam jak prezentu żadnego dać. Także no, widzowie, ziemniaki w piecu to... <laughs> W plecu. To jest jakaś... O nie, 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 zniszczyłem, przepraszam. Przepraszam, nie chciałem zniszczyć. Tutaj Kati jest poszukiwana. Moi drodzy, jak widzicie, byliśmy w mieście od Kati, daliśmy może w miarę jakoś pomogliśmy. Zostawiliśmy info, że jeżeli Kati to widzi, to niech wbija na Wojanowice. Okej. Czy dużo się dowiedzieliśmy? Niestety nie, ale nie liczyłem na wiele, ale zawsze, moi drodzy, warto spróbować niż wiecie, niż to olać i ten. No mam nadzieję, że te informacje jakkolwiek, w jakikolwiek sposób tutaj pomogą w odnalezieniu Kati. No i nie wiem, no i zobaczymy, moi drodzy, także smutne to jest, widzowie, bo Wojanowice się tak naprawdę coraz, coraz to bardziej po prostu sypią i mi się to wcale nie podoba. No ale cóż, moi drodzy, zasubskrybujcie kanał, a ja wam dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Widzimy się, o Jezu, co jest? Widzimy się w następnych filmach, oczywiście już jutro. Dlatego śledźcie kanał, subskrybujcie, łapeczki do góry i siema!